Właśnie, Natan, jakie ty masz w
Ja...
Gorzkich słów.
ogóle, co cię tak boli, znaczy nie, nie że boli, tylko jakie zarzuty masz do Piotra?
Ja po prostu, ja mam jakby dobrą pamięć. Mam dobrą pamięć. Od początku pan Piotr, czy Piotrek, Peter, nie wiem jak mogę mówić, Peter załóżmy, od początku nie jebał
Ale przecież, wy, e, Mara, to przecież wyzywa, wyzywasz mnie od kurw, od wszystkiego, to teraz nie wiesz, jak można mnie mówić. Mów jak chcesz.
od dziwek. Dobra, to mogę kurwa mówić. Okej, to ta kurwa, w takim razie będę kontynuował moją narrację. Ta jebana kurwa, szmaciarz, żonojebca,
No. No.
Ale oszczędniej, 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 Natan, no spokojnie, no jakby...
prokurator. Yy, Okej, no po prostu chciałem użyć moich słów. Yy, no to ta osoba, śmietnik to jesteś ty, jaskiniowcu pierdolony, i daj mi dokończyć.
Śmie... Nie, wiesz co, w sumie tak wychodzę z założenia, że biorąc pod uwagę twoją twórczość w internecie ostatnimi dniami, to ja ci oszczędzę w sumie, kurwa, tego skalpu, bo już masz, kurwa, dwa konkretne, więc wiesz co, w sumie, kurwa, ty chyba naprawdę masz coś z głową i pasuje, kurwa, iść do lekarza, coś, coś z tym zrobić, bo chłopie, naprawdę ty źle skończysz, kurwa.
Znaczy ty, Pio...
Jak ty, chłopie, rozpierdolisz
ty Piotr,
Piotruś, ale to tobie mefedron ryj...
Denisa, jak ty mówisz, że rozpierdolisz Denisa Załęckiego, Denisa Labrygę, mnie, to kto następny? Conor McGregor, kurwa?
Ej, kurwa!
<laughs> Jak ty z Darem jak ty z Darem Lwem przegrałeś, człowieku, kurwa!
Ej, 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 go, McGregor, kurwa! Ej, ty się... Już skończyłeś monolog?
<laughs>
Ale to tylko ty się śmiejesz, ale, ale okej.
Ale co?
Dobra, jaskiniowcu, troglodycie pierdolony. Z Rzeszowa za niedługo spierdolisz, robisz przeprowadzkę z Rzeszowa, bo cię kurwa gonią a, do Warszawy, a ty myślisz, że War...
Ale jaki trog... Kto mnie goni?
Kto?
Kto mnie goni?
No to, to dlatego chcę walkę z tobą między innymi. Dla konferencji, dla face to face.
Ta?
Dlatego chcę cię kurwa zabić w oktagonie.
Aha.
Tylko jak mówiłem, nie wiem czy...
A.
Nie, tylko tobie żonka zabrania, przepraszam, nie twoja żonka, tylko żonka trenera ci zabrania i zabrania tobie też trener w tej walki wziąć, bo to nie chodzi o samą walkę, przebieg walki, tylko o konferencję, o wszystko. Bo ty jesteś zniszczony psychicznie, a cię zniszczę psychicznie jeszcze bardziej.
Ale ja mam...
I ty coś mówisz o Denisie, że ja go zaczepiam, a sam pokornie siedziałeś.
Ale ja mam ciebie... Ale słuchaj, Natan.
Stary, jakby do mnie podszedł Denis, kurwa, z kolegami, to bym się bronił, kurwa, napierdalał.
uważasz, że masz większe jaja od Piotra Szeligi, bo on jednak wtedy tam...
Ja mam tak duże jaja, żebym, kurwa, Szelidze nos, kurwa, całą twarz zakrył nim.
Masz tak duże jaja, że...
No dobra, ale jedno jest w internecie dymić, a drugie pytanie, jak ty byś się, Natan, zachował, gdyby faktycznie podszedł do ciebie Denis?
Ma, a ty nie masz w ogóle jaj od trenu i mefedronu, Piotrek. Broniłbym się, na pewno nie byłbym pokorny, na początku bym się bronił.
Ale panowie, w ogóle rozmawiamy o jakiejś abstrakcyjnej sytuacji
Jaki poko... Ale...
Siedziałeś pokornie jak
ataku poza walkami,
Właśnie.
zbity pies, Piotrek.
także uważam, że w ogóle to nie jest
Właśnie.
Jesteś najgorszym chodzącym człowiekiem na tej planecie.
temat, żeby, żeby podejmować, no.
Je, przepraszam, jednym z najgorszych chodzących. Porył tobie mózg trembolą połączony z mefedronem. Dzieci drogie, proszę, nie róbcie tak jak Piotrek, bo skończy tak samo jak on. Będziecie wyglądać i zachować się jak jaskiniowiec.
Nie róbcie...
On zamiast ewoluować.
Chyba nie róbcie tak jak Natan.
Ej, my zamiast iść do przodu, do góry, nie? To on nawet nie stoi w miejscu.
Zresztą...
On się cofa w rozwoju.
Ej, zresztą kurwa, każdy...
Jego kurwa mózg jest gorszy niż pięciolatka.
Ej, ale słuchaj, każdy kumaty człowiek, który ma kurwa więcej niż czterdzieści pięć I Q, widzi, jakim jesteś, jakim,
Czyli nie ty na pewno.
Daj mu dokończyć.
jakim jesteś dzbanem, kurwa, jak kłamiesz, jak kurwa to wszystko udajesz, chłopie. Jak chcesz, ja mogę zaraz przyjechać do Stream Online, kurwa, do ciebie tam.
Przyjedź teraz, w tym momencie, ja czekam.
Przyjedź.
No to już jadę, no to już jadę.
Dziękuję, do zobaczenia.
No to czekamy, czekamy,
Czekamy.
Czekamy, Piotrek, przyjedź.
czekamy na Piotrka, zobaczymy. Zrobimy wam konfrontację na żywo.
Przyjedź, Peter.
Ale zapyta...
Przyjedź, Piterek.
Zap...
A ja nie wierzę, że przyjedzie.
Buziaka ci tam.
Przyjedzie, bo ma blisko stąd.
Przyjedzie?
Tak.
Okej.
Tak.
Wargę ci przegryzę stromową. Przyjedź.
Dobra, dobra. Dziękujemy za te...
Nie, ej, wiesz co? Nie, ej, nie, wiecie co? W sumie nie będę mu dawał, kurwa, atencji. W chuju go mam.
Ty mi atencji dawać?
To jest...
Czyli nie przyjedzie.
Mówiłem, że nie.
Ej, bez kitu.
Ej, narobiłeś porki, kurwa, gorzej niż Załęcki.
Nie, wiesz co? Nie, dość. Ej, ja mam teraz inną walkę, ważniejszą walkę. Jak macie jakieś...
Jesteś pizdą, Szeliga.
Jak macie jakieś pytania, to po prostu...
Jesteś pizdą, jesteś pizdą, jesteś
Nie, po prostu wiecie co? Ja stanę ponad...
Natan, Natan, spokojnie.
pizdą.
Natan, Natan, spokojnie.
Ja stanę ponad tym, bo naprawdę nie chce mi się, kurwa, z tym... To, to jest idiota po prostu, on ma coś, kurwa, z głową, naprawdę. Zresztą sami widzimy jego wypowiedzi, kurwa, w internecie, co on mówi, co komu co zrobi, kurwa, no ja pierdolę.
Fan numer jeden, wszystko śledzi. Ale tobie zabronili...
Człowieku. A ja nic nie, ale ja, ja nic nie śledzę właśnie, ja mam to w chuju, chłopie.
Chłopie, ko kozaczy... Nie śledzisz? To czemu mówisz, że moje wypowiedzi w internecie, skoro nie śledzisz?
I ciebie też mam w chuju. Ej, ja jestem, ja jestem, chłopie, pięć leveli wyżej, kurwa, od ciebie, człowieku.
Tak?
Ty zanim dojdziesz do mojego poziomu, to jeszcze, kurwa, bardzo dużo wody w Wisle upłynie, w Wiśle upłynie, kurwa.
Nie, no, a nie chcę dojść do twojego poziomu, bo bym się zaćpał mefedronem, kurwa, i zajebał trembolonem, także...
Chłopie.
Dobra, ten temat już był przewałkowany.
Ej, akurat, ale weź co, weź się ogarnij.
Stawiamy tutaj kropkę, jeśli chodzi o waszą...
Naprawdę, mnie to, wiecie co, to dziwne jest to, że, kurwa, aż taką...
Chłopie, ty mówisz, żebym ja się ogarnął?
Natan, Natan, już, już.
Nie, ale co innego, ty mówisz, żebym ja się ogarnął, a co ty mi na backstage'u gadasz?
Człowieku, ty masz coś z głową.
Kiedy ja siedzę i śm- śmieję ci się prosto w twarz.
Co? Ej, to ty podchodzisz! To ty po walce podchodzisz i po...
Śmieję ci się prosto w twarz, bo się ciebie nie boję.
I pokajesz, i podajesz mi rękę, śmieciu.
Bo się ciebie nie boję, zrozum. Ja...
Nawet mamy to nagrane, jak szliśmy, jak szliśmy do pokoju z Darkiem, Darek miał włączoną kamerę, a ty podchodzisz do mnie i mi rękę, kurwa, podajesz i mówisz, że przepraszasz, że to, kurwa, pod show.
Co robię? Ej, jesteś pierdolnięty, jesteś mocno, jesteś mocno pierdolnięty.
Ty, kurwa, ty, ty, ty śmie...
To by się styki przepaliły.
Ale my mamy to nagranie, kurwa, debilu, chłopie.
Po pierwsze, mieliśmy, może ci podałem rękę i to mogę przyznać, i to było kiedyś, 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 kiedy chwilowo nie mieliśmy konfliktu, bo powiedziałeś, że i tak do tej walki...
I... Ale sam podszedłeś, kurwa, widoku.
Śmietniku, daj mi dokończyć teraz. Ja chociaż też ci przerywałem, to w sumie jesteśmy na równi, jeżeli o to chodzi. Ale słuchaj mnie, śmietniku, tak bardzo chciałeś ze mną walki, mówisz, ja czekam aż na to podpiszę kontrakt, to tamto, a jesteś zwykłym obstrajtusem.
Ale stwierdziłem, ale stwierdziłem, że cię pierdolę.
Bo, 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 bo ci Mirek, trener, z całym szacunkiem do trenera Mirka, bo go uwielbiam. Mirek ci zabronił, a ty się słuchasz jak posłuszny pies każdego.
Ale,
Jesteś pieskiem zwykłym.
ale stwierdziłem, stwierdziłem, że cię, stwierdziłem, dobra, Natan, dobra,
Jesteś pieskiem.
Dobra, dobra,
Słuchajcie, tak.
okej, no.
Bo ty jak podnosisz nogę, to kucasz, kurwa, jak
skończmy, skończmy ten temat. Natan, Natan,
Skończmy tą
sikasz.
prosimy, bo już...
merytoryczną rozmowę.
Jak sikasz, to kucasz.
Piotrek, ja mam do ciebie pytanie, jak skomentujesz swoje starcie z Bandurą, boks, małe rękawice?
A jak dietę trzymasz?
No, kurwa, powiem wam, powiem wam szczerze, że to nie jest mi trochę na rękę, ten boks w małych rękawicach, ale w sumie, kurwa, no co?
Jeśli ty będziesz, ty będziesz miał właśnie to z maślanką u niego. Z maślanki będzie.
Wychodzę, robię swoje i tyle, nie?
Ale dlaczego?
A nie masz, nie masz, nie masz wrażenia właśnie, Piotrek, że to jest dla ciebie szansa, bo, bo ostatnio mogłeś się tłumaczyć tym, że biłeś się z doświadczonymi zawodnikami. No bo wiemy, że to były walki e, czy z Marcinem Wrzoskiem, czy z Michałem Pasternakiem, to byli trudniej wymagający e, rywale.
Tak.
Natomiast te,
No zawodowcy.
Tak.
teraz masz pierwszy raz szansę konfrontacji z rywalem no freakowym, powiedzmy stricte, bo ostatni pojedynek twój taki to była chyba walka z Arabem, gdzie wygrywałeś no, no, przez knockout, także to był spektakularny finish.
Arabem, tak.
No i teraz wracasz znów do zestawień e, z Tutaj nie będzie żadnej wymówki przy ewentualnej porażce, jeśli ten pojedynek przegrasz, bo bijesz się z mniej doświadczonym rywalem i to też zwróćmy na to uwagę.
Nie, ale to to...
Patryk ma na swoim koncie tylko jeden pojedynek.
Tak, Alana Kwiecińskiego.
Tak, Patryk ma jeden, jeden pojedynek na koncie, ale ponad pięć lat treningu boksu, nie? Więc to, to, to też nie jest tak, że wychodzę do jakiegoś parobka typu Natan Marcoń, tylko kurwa to jest, wiesz, to jest kawał chłopa, ale ty se możesz zgasić, ale ty se
Fajna sportowa waleczka. Ale chłopie, ja cię kurwa zgaszę w dziesięć sekund słownie, a w dwadzieścia w klatce.
Dobra.
możesz zgasić pe...
Gaszę peta ci na czole, kurwa, wiesz, jak
O...
Ale ty se właśnie, ty se możesz peta na czole zgasić.
się spotkamy, jak chcesz. I napluję, żeby kurwa wystygło szybciej. Chłopie,
Piotrek, Piotrek, do pojedynku,
Dobra. O.
grozisz mi walką, grozisz, że mnie rozpierdolisz, a obsrałeś się, kurwa, słownej potyczki, bo to nie jest, że ty się
do pojedynku. Natan.
Ale nie, bo ty, ale ty myślisz,
boisz wejść do klatki, słownej potyczki i ty nie mów o
Natan, Natan,
ale
atencji.
Natan,
Natan, ale
Nie, ja mówię, ja mówię,
kończymy. Nie.
Natan, ej, ale ty myślisz, że mnie podpuścisz, ej, ale ty, ty myślisz, że mnie podpuścisz, nie, wiesz co, ja cię mam w chuju,
ja mówię. Nie mów o jakimś y, szukaniu atencji przez to, że sam mówiłeś, kurwa, że, że chcesz mi najebać. Ale ja cię nie chcę podpuścić, bo jesteś troglodytą. Ja nie próbuję
Natan,
ja cię,
cię podpuścić.
prosimy.
ja cię mam w chuju,
Natan, pro...
Nie, proszę bardzo, jesteś obsrajtusem dla mnie i tyle. Ja nie muszę tej walki
Natan, prosimy kropkę.
ta,
stoczyć.
I jeszcze Piotrek, tylko słówko o tym pojedynku, bo do końca nie, nie mogłeś się, nie, nie mogłeś się powiedzieć, także twój głos, Piotrek.
Ja po prostu się nie boję, śmieciu.
no, a o co py...
Ale kogo obchodzi jego głos?
Natan, daj teraz powiedzieć jemu.
A o co pytałem? Dobra, zamknij pizdę, człowieku, wsadź kurwa ryj do worka i wypierdalaj, chłopie, do jeziora.
A wiesz, gdzie ty wsadzasz ryj? <laughs> Między nogi,
Dobra, panowie, słuchajcie, do brzegu,
Dobra, kończymy.
wiesz kogo?
do brzegu, Natan.
Nie, kończymy. Jeśli, jeśli Piotrek, Piotrek nie, nie chcesz, nie chcesz słówka na temat jeszcze pojedynku, aby gdzieś skwitować,
Kończymy komentarzem. Tak. To dziękujemy bardzo.
Piotrek siada jak sika.
Nie, słuchajcie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi,
skwitować to zestawienie, to... I Natan, prosimy o ciszę. Natan, uszanuj, uszanuj
Dobra,
jeżeli chodzi,
Piotrka.
ja uszanuję kogoś, kto siada jak sika.
Ale uszan, uszanuj Piotrka, bo też jest bohaterem tej gali.
<laughs>
Ty dzisiaj naprawdę...
Bohaterem, kurwa, bohaterem, bo jak chcę,
Tak, jest jeden z bohaterów gali. Jest jeden z bohaterów i
no
i takie robię
pro...
zobacz co,
bohaterskie czyny.
Natan, prosimy...
Ostatnio pokazał bohaterskie czyny właśnie, jak uratował, a nieważne kogo i co.
zobacz,
Dobra. Piotrek, oddajemy ci głos.
jaki kurwa debil.
Piotrek,
Piotrek,
Dobra, słuchajcie,
nie odnoś się.
ostatni krótki komentarz yy, i kończymy.
Bohater.
odnośnie, odnośnie walki z Bandurą, to słuchajcie, kurwa, to będzie najlepsza, najlepsza walka tej gali, ja jestem tego pewny, bo widzę, bo widzę, jak Bandura się przygotowuje i naprawdę e, ma też chłopak doświadczenie, zresztą widzieliśmy to kurwa w walce z Alanem.
Tak.
Jak wziąłem tą walkę, pomimo tego, że to nie jest jakby po mojej myśli, jeżeli chodzi e, o, o ten boks na małe rękawice, ale kurwa dam z siebie wszystko i myślę, że wyjdę z tej walki wygrany.
No i super, dziękujemy.
No i dobrze. Czekamy.
Z takim nastawieniem, wy... dobra, stój pysk, śmieciu jebany, kurwo, ty pierdolona,
Ale
On nic, on nic.
chuj ci w dupę.
teraz to
Nic nie... Nie, nie, nie,
Ej,
teraz
Piotrek, Piotrek,
Tiger!
to, to ja powiedziałem.
dziękujemy, bo on nic nie powiedział, dziękujemy.
Dobrze.
Troglodyto!
Koniec.
Piotrek, dziękujemy za telefon. Do zobaczenia na programach. Ferrari, pytanie.
Ej, i podsum- podsumowując, chciałem powiedzieć, że Piotrek siada jak sika.
Na, dobrze, już, już koniec
Dziękuję.
Amadi, dlaczego wyszedłeś ze studia?
tematu.
Mógłbyś nam zdradzić?
Żeby zachować kulturę po prostu. Bo musiałbym wypierdolić po prostu Turskiemu w mordę.
Okej. Okay.
A nie chciałem.
Za co?
Za, za to, że
I
A za to?
mu przerwałem pytanie, Petr.